dwudziestego pierwszego stycznia, dzień po inauguracji Joe Bidena na prezydenta Stanów Zjednoczonych, to jak widzicie miasto Portland, Antifa przewróciła samochód. Wielki sukces. Antifa dokonuje skoordynowanych ataków w różnych miastach na terenach całych Stanów Zjed-, na terenie całych Stanów Zjednoczonych. Atakują siedzibę I C E, czyli takiej policji imigracyjnej. Atakują prywatne przedsiębiorstwa, sklepy, no i jak widać też samochody. Tu udało się przewrócić samochód na bok. Wspaniałe osiągnięcie Antify. Antifa maszeruje po Portland, krzycząc, co sądzi na temat Joe Bidena. Nie przepadają za Joe Bidenem. W Portland Antifa zaatakowała siedzibę Partii Demokratycznej, czyli tej, która popiera Joe Bidena. Tutaj atak na partię, zdewastowany został budynek Partii Demokratycznej. Jak widzicie, Antifa niszczy budynki rządowe. No, jeszcze parę szyb zostało. No, to idiota tygodnia z Antify. Gdyby mu się udało, mógłby stracić dłoń, no ale nie udało się. No właśnie, może pałką? Nie. Może głową trzeba spróbować. Te parasolki mają po to, aby zasłaniać kamery. No cóż, zostawmy Antifę walczącą z tą szybą. Tymczasem w innych miastach było podobnie. Seattle.
Proszę nie atakować policjantów.
A, wybaczcie, to Warszawa, podobne sceny. Na północ od miasta Portland jest miasteczko Seattle, miasto Seattle. W Seattle Antifa również maszerowała ulicami miasta, atakowała drobne biznesy, śmieciła, przewracała kosze na śmieci. No, czyli to, co zwykle Antifa robi. Tutaj miasto Seattle. A tutaj ciekawostka, Denver. Tutaj Antifa udała się pod Kapitol miejscowy, pod stanowy Kapitol w Denver i przegoniła stamtąd Gwardię Narodową pilnującą budynku. Media milczą na temat ataku na Kapitol w Denver.
No tutaj Gwardia Narodowa wycofująca się przed żołnierzami z Antify. Antifa rozmawia z policją. No i właśnie. No cóż, jeszcze na koniec ujęcie z Seattle.